No a już chciałam Was zaprosić na tutorial, na wspólne przerabianie takiego sympatycznego motywu szydełkowego kwadratu, który przerabiam na szydełku o grubości 6 i zacznę w tej samej kolorystyce, czyli zaczynam włóczką białą, zawiązuję tutaj taką pętelkę, teraz nakładam szydełko i przerabiam rządek bazowy, czyli rządek, który złożony będzie z 6 oczek łańcuszka, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6 i ten rządek zamykam w kółeczko, czyli po prostu będąc w ostatnim oczku przechodzę przez tutaj pierwsze, przeciągam szydełko i zobaczcie, dobieram nitkę, przeciągam, no i mam ten rządek bazowy i wokół tego rządku bazowego przerobię taki motyw złożony z 8 grup po 3 słupki przerobione razem. A więc jedziemy na początku okrążenia, tą pierwszą grupę przerabiam, czy pierwsze oczko w tej grupie przerabiam, przerabiając 2 oczka łańcuszka, to jest jakby taki równoważnik początku pierwszej połowy pierwszego słupka. Teraz jedziemy dalej, czyli jeszcze dwa kolejne słupki przerobione do połowy, czyli pierwsze przeciągnięcie, ale przeciągam przez dwa narzucenia nitki i pierwsze przeciągnięcie tutaj w trzecim takim słupku. O, do połowy mam przerobione 3 słupki niezależnie i zobaczcie, te dwa oczka łańcuszka są równoważnikiem tego pierwszego przewinięcia w regularnym słupku i teraz jeszcze przeciągam i domykam w ten sposób. U góry mam jedno oczko, jedno przeciągnięcie i teraz oczko łańcuszka i przeskakuję do takiego już regularnego elementu, czyli już regularna grupa złożona z 3 słupków przerobionych razem, czyli raz, dwa, trzy, trzy słupki przerobione do połowy, a następnie od połowy przeciągam, przeciągam i przerabiam oczko łańcuszka i je po prostu przesuwam w ten sposób wzdłuż tego centralnego rządku bazowego. No i w ten sposób powtarzam 8 takich motywów.